Siemandero wszystkim, witam w filmie a propos nowej aktualizacji Forzie Horizon pięć. E, szybko sobie opowiemy, co oni zmienili, co dodali e, i tak dalej, więc czeka nas e, pięć nowych aut, z czego trzy są całkowicie nowe w Forzie, dwa to są powroty. E, mamy... O kurde, nie ma obrazeczka. <laughs> No nie mam jak zaprezentować, a dzień wcześniej jeszcze były, ale nie nagrałem. I ja pierdykam. No to więc y, oczami wyobraźni tu jest R S y, etron G T Audi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest nowe auto w Forzie i tutaj mamy moc sześćset trzydzieści siedem koni i osiemset trzydzieści niuta, dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem kilo. I to naprawdę jest y, bardzo szybkie auto. W rzeczywistości miałem przyjemność jechać tym autem i powiem wam, że takie są przeciążenia, że to kurde normalnie idzie się zeżygać. No i Audi R S siedem Sportback dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pięćset dziewięćdziesiąt jeden koni, osiemset niuta i dwa tysiące kilo wagi. Więc to są dwa nowe auta w Forzie i jeszcze jedno mamy nowe auto. Ale niestety, kurczę, no ale wstyd, że nie pokażę wam na filmie, jak to wygląda. Lynk and Co zero trzy Plus dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwieście pięćdziesiąt jeden koni, trzysta pięćdziesiąt niuta i tysiąc sześćset. To jest chińskie auto. Eee, takie s-, lekko skurcze sportowe, niby, no nie wiem, taki a hatchback, coś takiego pom-, pomieszane z sedanem, coupé, jakieś, nie wiem. Eee, no to by było, to by były te trzy nowości i dodany jest jeszcze, e, gdzie tu ja mam, kurczę, a Bentley. Ale kurde, jak na złość nagrywam film, nie ma obrazków, ale jaja. E, Bentley Turbo R dziewięćdziesiąty pierwszy czy drugi rok? Tu jest pierwszy. E, w informacjach Forzy było, że dziewięćdziesiąty drugi, ale nieważne, no to tam rok w T czy we w T. E, stara, e, stara limuzyna Bentleya, trzysta dwadzieścia osiem koni, sześćset sześćdziesiąt jeden niuta, dwa tysiące czterysta kilogramów. Właśnie jestem bardzo ciekaw tego auta. A oczywiście ludzie, którzy grali we wcześniejsze Forzy, znają to auto, bo to mówię, to jest powrót do Forzy. E, Auto bodajże ma nawet chyba tylko trzy biegi, coś takiego. No i jeszcze jedno auto wraca do Forzy. Jest nim Nissan. E, Nissan Sentra, yy, sygnowany jako Nismo, dwa tysiące osiemnasty rok. No i kurczę, też wam nie mam jak pokazać, ja pierdzielę. No ale dobra, to tylko jaka ciekawostka, te auta, auta będą dostępne już yy, dzisiaj po południu, będzie można będzie je zbierać z nową playlistą festiwalową, bo mamy dzisiaj czwartek, ja to nagrywam też z samego rana, sto osiemdziesiąt osiem koni, dwieście czterdzieści niuta, no to to po prostu takie kurde Nissanik. No i dobra, no to by było tyle z aut.
E, tyle aut z, aut no, z nowości w furach, które na nas czekają. A jeszcze mamy coś takiego, że wejdziemy sobie do garażu naszego i dodatek, y, jeden z dodatków jest do postaci. Gdzie to było? Oczy, twarz, nadgarstek, dłonie, strój, emotki. Przeleciałem. Tu mamy, pro, były protezy, a teraz jeszcze doszły jako nowość aparaty słuchowe. Kurczę, no tak szczerze to nie wiem, po co to dodają, no ale no może osoby, które właśnie są no e, głuche czy i tak dalej, no jakoś tam sobie personalizują tą swoją postać pod siebie. No ale tak naprawdę no nie jest to potrzebne, kurczę, no nie, nie jest to widoczne ani nic, ale no jest, tak? Twórcy to dodają, więc jest, więc ja to pokazuję. No i to by było tyle z postaci. Eee, no i dwie najważniejsze, kurczę, rzeczy, kurczę, doszły w grze. Już sobie bierzemy. Furę zmieniamy. Gdzie ja lecę, gdzie ja lecę? Hyundai Veloster N dwa tysiące dziewiętnaście. I to są dwie najważniejsze rzeczy. Pierwszą właśnie pokazujemy na bazie Hyundai'a, który biedny jest jako jedyny w Hyundai'u. Ja pierdykam, gdzie ja wchodzę. Ulepszenia i tuning. I mamy dodany nowy pakiet, całe, cały bodykit do tego Nissana, e, do tego Hyundai'a. I jest to e, firmy Adro U S A. Zobaczcie, kurczę, to. Kawał, kurde, wyszerzonego e, bydlaka się robi z tego Hyundai'a. I on taki ma ten bodykit jak coś jak Rocket Bunny, nie? Jak, e, nie jak Rocket Bunny. Rocket Bunny i zapomniałem, jak się to nazywa. No ale no nieważne. Mamy dodatek, bardzo fajnie zmienia nam autko. Nawet sobie zakupię. I jeszcze raz sobie obejrzymy je. Forza Vista, żeby zaprezentować dobrze. Sobie sami obejrzymy. Felgi nam się zmieniają, mocno się wyszerzają, kurczę, błotniki, dochodzi. Kurczę, szkoda, że mam czarny kolor na aucie, ten oryginalny, bo w jaśniejszym kolorze byłoby to bardziej widać wszystkie te szczegóły bodykitu. No ale naprawdę fajnie się zmienia auto. No to taka ciekawostka. I jeszcze jedno auto dostało bodykit nowy. Jest nim Golf z dwa tysiące dziesiątego roku, czyli poczciwy Golf szósteczka. Wsiąść do samochodu.
Pyk. I wchodzimy sobie ulepszenia i tuning. Oczywiście możemy na przykład wejść przez tą opcję i tutaj mamy do wyboru. Ewentualnie no, wchodzicie sobie po prostu karoseria i ustawienia i tutaj macie bodykit do Golfa, sygnowany A P R Performance. Zobaczcie, kurczę, jak się Golfik zmienia. Duża lotka z tyłu, mocne wyszerzenia, takie kurczę, aż rajdowe takie mocne wyszerzenia. Koło rajdowe, więc no już widać jakby pod co jest troszeczkę, kurde, ukierunkowany ten bodykit. Ale fajnie, fajnie, fajnie. No i co? No i to by było na tyle. Zaraz zobaczycie jeszcze sobie Forza Vista, obejrzymy sobie to autko. No i taki szybki film a propos właśnie nowej aktualizacji, która była do Forzy. Plus minus tam pięć gigabajtów ważyła. I to są takie właśnie zmiany. Oczywiście poprawili tam jeszcze parę jakichś tam błędów i tak dalej, ale no i tak nie poprawili tej diagnostyki sieci. Cały czas z tym walczą gracze, tak? Nie no, naprawdę mocne wyszerzenia w tym przednim błotniku, kurczę, takie wycięcia, żeby miał, miało jak powietrze uchodzić znowu, nie blokować się w nadkolu. Też tu, kurczę, to moje malowanie tutaj z tych błotników z karbonu i maski trochę wadzi w tym, żeby to pokazać, ale mamy tutaj już też malowanie A P R. W sumie mogę sobie zmienić na inne. Eee... I jeszcze lepiej będzie wyglądał golfik. No więc to by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zostaw łapkę, subika i lecimy, kurczę, dalej. Strzałeczka, do następnego, cześć.